Kanale. No powiem ci szczerze, do momentu, kiedy nie dowiedziałem się, że nie żyje, nie wiedziałem, kto to jest. Nie będę ci mówił, że wiedziałem, bo nie wiedziałem. Więc no. Rak to jest najbardziej skurwiała choroba na tej ziemi. I najgorsze jest to, że rak zawsze zabiera najlepszych. Ja to nie mówię o tym, że jakiś youtuber miał kurwa 12 baniek subów. Ale dziwnym trafem kurwa na raka nie umierają osoby, które... No jakoś tak jest kurwa, że kurwa siedzi kurwa jakiś żul pod mostem, chleje dyktę kurwa całe życie, pali fajki kurwa i tam wartości odżywcze to jest zero. Nic kurwa. Do 70 tam będzie leżał. A ludzie, którzy albo dużo wnoszą, albo są dla innych ludzi bardzo ważni, zazwyczaj kurwa dostają raka i to jest kurwa tragiczne, nie? No. No. Tata też na raka i większość chłopów w mojej rodzinie. To może mieszkacie w jakimś miejscu podatnym na rakotwórczość. No. Że sobie wróżysz? <laughs>